Przybyłych na uroczystości ślubowania pierwszoklasistów. Dzisiejszą uroczystość poprowadzą Urszula Zielińska
I Jan Zacharewicz.
Witamy pana dyrektora Jacka Lenarta. Panią wicedyrektor Alicję Gazdę oraz Iwonę Krzemińską-Borecką. Nauczycieli. Rodziców. Przybyłych gości oraz Was, drodzy pierwszoklasiści.
Zapraszamy na program artystyczny, który przygotowali uczniowie klas pierwszych.
Dziś dzień niezwykły, każdy to powie, lecz po kolei, panie, panowie. Najpierw przywitać w słowach gorących pragnę rodziców tutaj siedzących.
Naszą dyrekcję, nauczycieli, niech wszystkim nastrój się nasz udzieli.
Chcemy tu zrobić dziś spasowanie naszych pierwszaków, więc drogie panie, drodzy panowie, wszystko gotowe.
Już wszystko jasne, bez wątpliwości. Wszyscy jesteśmy już w gotowości.
To jest skandal, tak nie można. Proszę wstrzymać ślubowanie. Nowych uczniów znów przyjęli, nie pytając nas o zdanie. Egzaminy im zrobimy, niech je zdają teraz w mig. Jeśli im się to nie uda, do widzenia, próżny krzyk.
Oto przed wami pierwsze zadanie. Jakie powinno być wasze zachowanie?
Co trzeba sobie wziąć do głowy, aby mówili o was uczeń wzorowy?
To jest wzór dla całej szkoły, koleżeński i wesoły. Wszystkich lubi i szanuje, nie dokucza, nie wariuje.
Myślę, że taki uczeń nic nie niszczy, nic nie tłucze, dba o ciszę i porządek, w klasie sprząta każdy kątek.
Dobrze liczy, ładnie pisze, w sali zachowuje ciszę. A tym jeszcze się wyróżnia, że na lekcję się nie spóźnia i odrabia wszystkie prace tak, nie może być inaczej.
To ktoś, kto przykładem świeci, wzorem jest dla wszystkich dzieci, pracowity, kulturalny, jednym słowem idealny.
Już zaliczone pierwsze zadanie, niech teraz drugie nastanie.
Ogłaszam wszem i wobec, że pierwsze zadanie jest zaliczone.
Dzwony woła mnie i was, na naukę przyszedł czas. I już w oknach wszystkich klas tropi wiedzę każdy z nas. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. W szkole świetną panią mam i kolegów wielu znam. Z nimi uczę się i gram, więc jest super, mówię wam. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy.
Uwaga, uwaga! Drugie zadanie. Proszę, byście nam w tej chwili swoje klasy przedstawili.
Nasza klasa to jest klasa, nie znajdziecie tu brudasa. Wszystko czyste, wszystko świeże, czyste ręce i kołnierze.
A popatrzcie na zeszyty, każdy zeszyt znakomity. I nalepka, i okładka, czyściusieńka, świeża, gładka. Nikt nie ściąga, tak się składa, każdy świetnie odpowiada, każdy, przyznam bez kozery, doskonale zna litery.
Drugie zadanie też zaliczone. Za chwilę nad trzecim pochylicie głowy.
My uczniowie pierwszej klasy chodzimy do szkoły z zeszytami i książkami, każdy z nas wesoły. Gdy zadzwoni dzwonek i do klasy wzywa, wszyscy pędzą jak zaklęci i są uśmiechnięci. Gdy zadzwoni dzwonek i do klasy Wzywał, wszyscy będą jak najlepsi i są uśmiechnięci.
Już przed wami trzecia próba, pewnie ona też się uda. Wszystkich tutaj przekonacie, że swą mądrość posiadacie.
Teraz zadamy trudne pytanie. Wy odpowiedzcie nam bez wahania.
Po tablicy biega, robi białe znaki, znają każdy uczeń, czy wiesz, kto to taki?
W jednym pudełku mieszka ich wiele, a do tych krążków śpieszy się pędzelek.
Kolorowe tanecznice tańczą po papierze, ostre główki mają, jak się nazywają?
Trzecie zadanie też zaliczone. Takich pierwszaków chętnie witamy. Sporo już wiecie, sporo umiecie, dalej się tutaj kształcić będziecie.
Puk, puk, to ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam śmiało do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a nie uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę usiąść w ławce swej. Dzyń, dzyń, to ja, moim druhem zostać w niej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a nie uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a nie uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a nie uczniem jestem ja.
Na tym zakończyliśmy część artystyczną.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Hugona Dionizego Steinhausa sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisła, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Proszę o wystąpienie do ślubowania przedstawicieli klas. Proszę wszystkich o powstanie. Pana dyrektora prosimy o odczytanie tekstu ślubowania. Do ślubowania.
Czy ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie być dobrymi kolegami i koleżankami?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie sumiennie wykonywać obowiązki ucznia?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie swoją nauką i zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie pomagać swoim koleżankom i kolegom?
Ślubujemy!
Po ślubowaniu.
Spocznij. Delegacja klas pierwszych wstąp. Pana dyrektora proszę o pasowanie pierwszoklasistów na uczniów naszej szkoły.
Gotowi? To jest magiczny ołówek. Nie? Nie jest? Jest magiczny. Jest magiczny. Po dotknięciu tego ołówka każdy będzie takim prawdziwym uczniem naszej szkoły. Do dzisiaj jeszcze byliście trochę takimi przedszkolakami. Trochę tak, czy trochę nie?
Nie.
Już nie?
Ale na próbach też nas dotykali tym ołówkiem.
Ale to musi być dzisiaj. O, dyrektor jest mniej ważny, najważniejsza jest data. Dzisiaj jest 14 października, jest wielkie święto polskiej szkoły, tak? To dzisiaj. I dlatego dzisiaj to jest najważniejsze wydarzenie w tym roku szkolnym. Pasujemy Was na uczniów szkoły podstawowej numer ile? Wszystko wiedzą. Działamy. Gotowi? Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Następna trójeczka. Birety na boczek, odchylamy główkę. Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Birety odchylamy. Gotowi? Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Gotowi? Po kolei. Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Następna trójeczka. Birety na boczek. Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Magiczny czy nie magiczny?
Magiczny. Nie! Tak.
Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Marta, daj ten bilecik na bok, żeby nie wypadł. Pasuję Was na uczniów szkoły podstawowej numer 5. Bileciki na Pasuje Was na uczniów Szkoły Podstawowej nr 5. Pasuje Was na uczniów Szkoły Podstawowej nr 5. Uwaga. Chodź, podejdź bliżej, jak dotyka. Pasuje Was na uczniów Szkoły Podstawowej nr 5. Gotowi? Pasuje Was na uczniów Szkoły Podstawowej nr 5. I ja skakuję. Pasuje Was na uczniów Szkoły Podstawowej. Wielkie brawa!
Prosimy pana dyrektora o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Chciałbym jeszcze raz pogratulować Wam bardzo. Jak jest w tej naszej szkole? Trudno? Ale czy jest trudno? A trudno? Fajnie, to już wiemy. A kto tęskni za przedszkolem jeszcze? Chociaż... Okej, no jeszcze trochę osób tęskni, ale już chyba mniej niż pierwszego dnia szkoły, prawda? Nie straszna ta piątka, co? Fajnie jest, fajnie. Jesteście bardzo dzielni. Pani wychowawczyni chyba też, tak. Wszystko idzie w dobrym kierunku, tak. Pamiętajmy, że każdy dzień to jest nowe wyzwanie, tak. Musimy pamiętać, że musimy każdego dnia się starać, żeby dużo się nauczyć, żeby coraz lepiej się zachowywać, tak? I żeby dbać tutaj o relacje. Wiemy, co to relacje? Relacje, koleżanki, koledzy, przyjaźnie, to jest bardzo ważne. Od nas dużo zależy, tak? Żeby każdego dnia było w szkole tak, jak dzisiaj się wszyscy czujemy. Bardzo miło, tak? Także wszystkiego dobrego. Otwiera się nowa przestrzeń, to już są pełnoprawni uczniowie Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Hugona Dionizego Steinhausa. Dziękuję bardzo, brawo.
Dziękujemy. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Hugona Dionizego Steinhausa sztandar szkoły wyprowadzić.
Spocznij.
Na tym zakończyliśmy część oficjalną. Dziękujemy. A teraz zapraszamy pierwszoklasistów do swoich klas na mały poczęstunek.